To jest twoje pierwsze auto, a tutaj mamy rampę, na której będziesz skakał! Na sam dół!
O ja, dobra, muszę wsiąść, czyli Pimpek, do takiego autka i nim zjechać. Dobra, uwaga, jestem w jakimś maluchu, widzowie, i patrzcie, muszę teraz zjechać na dół. Dobra, Pimpek, zarobista zabawa. Uwaga, lecimy tym autkiem. Zobaczymy, czy ono się w ogóle da radę przejechać. Czekaj, uwaga, jadę, jadę.
Dawaj!
Dobra, rozpędzam się jak najszybciej. Co to jest za fura? Uwaga, widzowie, lecę z całej siły. Co to, stary, jest? A są jeszcze lepsze auta.
Oczywiście, że tak, steruj, steruj, bo zaraz walniesz w barierkę i lecisz!
Au, au, ale żem dostał, co się odwala? Ej, patrz, to normalnie widać, jakbym był w aucie, co jest grane? O!
Ale to jest wypadek! Luczek, Luczek, te auto nie przeżyło!
Ała, dobra, to było jedno z gorszych aut, chcę chyba jakieś inne.
Ten samochodzik kosztuje już 1000 złotych. Widzisz zresztą, że jest lepszy, co nie?
Ojo, no faktycznie, jak z niego się dymi. Dobra, widzowie, jest to taki ala kładzik. Dobra, zobaczmy, jak ten kładzik będzie jechał. Dobra, 1000 złotych, zobaczmy. Wow, ej, nawet dosyć szybko się rozpędza, uwaga. Ej, od razu mi wyleciał, co jest? Ej!
Nie, rozwaliłeś go na samym początku, ale jakoś jedzie. No chyba nie, chyba coś nie jedzie.
Jakoś... Ojo, ojo, widzowie, jak to wygląda.
<laughs>
Uwaga, zobaczmy sobie z bliska. Dobra, jakoś dajemy radę. Ej, rozpędza się, dobra, nie mam drzwi ani nic, ale w porządku, uwaga. Lecimy.
Dawaj!
O, o nie, widzisz to, Pimpek?
Nie masz po aucie, ale rozwaliłeś to.
O dobra, ale jestem ciekawy, jak będą najszybsze auta się rozwalać. Co jest grane?
Nie no, tym już się nie da jeździć, widzisz to, no i rozwalone.
Ej, nie ma... Tam są trzy opony moje, a tutaj... Ojo! I trafiłem na piasek. Oh my god, jak to wszystko się dymi, widzisz to? <laughs>
Najgorzej rozwalone auto na świecie.
Serio, zobaczymy, co będzie dalej.
A teraz masz autobus szkolny.
Co się stało? Ja cię kręcę! Ej, widzowie, będziemy jechać autobusem szkolnym. Dobra, czy ja w ogóle kogoś wiozę? Chyba nikogo. Pimpek, dobra, lecimy na tą wielką, jak to się mówi, stocznię. Uwaga i zjeżdżamy powoli.
Dawaj, Luczek, on jest wolny, ale zobacz, jak się rozpędza!
Dobra, widzowie, lecimy, patrzcie, ile mamy tutaj czasu. Ej, on mi tutaj sam skręcił, co się stało? Oh my god, ej, halo.
Steruj tym, steruj szybko, ono się wywalasz, nie wierzę w to, on się rozwali!
Ej, nie mogę nic zrobić, co się stało? Co to jest za pojazd? Nie wierzę, ej, nie, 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 o, co się...
Co ty zrobiłeś? Nie!
Ej, ale patrz, przejechałem trochę, 100 metrów chociaż nim, ale ej, oh my god, ale lecimy, o, ojo, ej, ej, o, nie mogę się na to patrzeć normalnie, co się odwala?
Ale robisz kręciołki, nie, wypadłeś poza mapę!
Nie! Ała, ej, ale wykręcony został ten bus, dobra, to nie był chyba jakiś dobry pojazd, oh my god.
Samochód policyjny.
Oh my god, faktycznie tutaj pisze policaj, jest tu jakieś niebieskie auto i zobaczcie, widzowie, te auto już naprawdę wygląda naprawdę szybko. Zobaczcie ten wydech, oh my god, nawet pisze Luczek. O ja, widzowie, dobra, zobaczmy, jak ono wygląda w środku, wejdźmy sobie do niego.
I uwaga, w środku wygląda ono naprawdę, widzowie, mega, jak widzicie. A zobaczmy, jak ono brzmi, uwaga. Wow, dobra. Ej, te auto już się robi szybsze, Pimpek. A ciekawe, co będzie później w takim razie.
Świetnie, naoglądałeś się, to zjeżdżaj. Musimy rozwalić tą furę, lecisz!
Dobra, lecę, uwaga, widzowie, lecimy i pół, i pół. Ej, dobra, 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 spróbujmy.
Ale wyleciałeś, to było mocne.
Dobra, trzyma się, ej, nie, zderzak mi poszedł. Dobra, uwaga, rozpędzamy się, widzowie, najszybciej jak potrafimy, let's go, widzisz?
Chyba tego nie przeżyjesz, dajesz, dajesz, dajesz!
300 km na godzinę, co się odwala, dobra, uwaga i... O nie, o nie, o, ej, co ja... Oh
Maska, co się jej stało?
my god, ale ona wygląda strasznie, stary, widzisz to?
Naprawdę, nie widziałem bardziej poturbowanego auta.
No serio, ej, ale ono wygląda nieziemsko. A teraz, Pimpek, dałeś mi jakieś auto, które nie wiem, ile jest warte, ale jest to wielki truck. Dobra, chcę nim zjechać, Pimpek.
Zaraz będziesz mieć lepsze auto, jedziesz!
Dobra, chcę mieć naprawdę te lepsze auto. Dobra, zobaczmy, jak się rozwali ta wielka ciężarówka, widzowie. Dobra, uwaga, lecimy na dół i uwaga, ale to pięknie wygląda. Dobra, lecimy coraz szybciej, uwaga, rozpędzamy się. Mam nadzieję, że
To jest ciężkie, uważaj, uważaj, żebyś nie wjechał obok, tylko na środku jeźdź cały czas.
Dobra, dobra, jadę, jadę. Ej, to mi zjechało, czekaj! Kolizja, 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 pum! Ojej, ojej, nie!
Ale wylatujesz!
Co się... Ała, ej, wywaliłem się, oh my god, lecę bokiem, ej, co jest grane? Ej, stanęło!
O, proszę, przeżyj to!
Coś...
Luczek, jesteś niesamowity!
Ej, dobra, dała radę ta maszyna, a jednak nie. Oj, widzisz to, Pimpek? <laughs>
Rozwalimy się na samym końcu.
Serio, leżymy dołem, widzowie, to tak jakbyśmy mieli wypadek. Dobra, chcę kolejne auto.
Teraz również mega szybkie i mega dobre auto i zobacz, jak fajnie wygląda w środku.
Faktycznie, zobaczcie, widzowie, jak ta fura wygląda. Nie wiem, co to jest za marka, ale uwaga, wsiądźmy sobie do niego i zobaczmy, jak jest za kółkiem. <gasps> Bardzo fajne, zobaczymy, jak ono się rozpędza. Uwaga, dobra, wygląda dosyć fajnie to auto, uwaga. Dobra, zejdźmy sobie tędy na spokojnie. I teraz cała siła, lecimy zobaczyć, czy ono się, widzowie, rozwali. Szybko, szybko, uwaga, jest ono jedno z
Dawaj, dawaj, ale leci 200, zaraz będzie 300.
300, 300, 300, 300, jest! Nie, 250, ale prawie, dobra, uwaga i... Ale ładnie Ej, nie, nie! Au, nie, co się odwaliło? Widzisz to? Oh my god!
Ohoho, wyleciałeś.
Cały zderzak mi zleciał. O, i chyba tak się zatrzymało. Zobacz, co się stało z tym autem, jakie poturbowane, widzisz to?
No jest mega rozwalone, to jest koniec tego auta.
Serio, no.
To kosztuje naprawdę dużo, zobacz, jest potężne.
O jo, widzowie, zobaczcie, jaka czarna fura, nawet ma jeden wydech i zrobione tutaj, co to jest, widzowie? To się nazywa...
Zderzak jakiś taki z tyłu, nie?
Tak, dobra, widzowie, więc w takim bądź razie teraz musimy sobie wsiąść i uwaga, zobaczmy, jak ono, widzowie, posuwa, jestem ciekawy. Uwaga, zobaczmy te auto, a za chwilę będą jeszcze lepsze. <gasps> Ale ono szczela, dobra, dobra, uwaga.
Zjeżdżamy z całej siły, let's go! Ale ono jest szybkie!
Ono jest szybkie, mega!
Ej, bez kitu, uwaga, ciężko mi złapać równowagę. Oh my god, nie!
Uważaj, uważaj, co ty...
A nie, ała, nie! Oh my god, czekaj, o nie! Ale ono mi zleciało, chwilę, nie, co się teraz stało? Ej, te auto...
A lecisz! <laughs>
Ono nie przeżyje, bez kitu. Ej, cały bagażnik się otworzył, oh my god.
I zderzaczek, widzisz, co mu się stało?
Widzę, oh my god, dobra, stanęło i zobaczmy, jak ono wygląda. Możemy sobie wyjść z tego auta i wow, jak ono wygląda, co to jest? Przecież to jest tak poturbowane, cała szyba rozbita, dobra. A teraz Pimpek dał nam takiego oto czarnego monster trucka. Pimpek, ile warte jest to auto?
To autko kosztuje 10 tysięcy złotych. Dużo, nie? Teraz wkraczamy w poważne samochody.
Widzę, dobra widzowie, dajcie znać, czy jechaliście kiedyś takim samochodem, a my nim zjeżdżamy na samą górę, znaczy na dół. Dobra widzowie, rozpędzamy się, ale te autko wolno jedzie. Dobra, zobaczmy, czy ono w ogóle nabierze prędkości. Uwaga, zjeżdżamy i lecimy! Szybko, jak najszybciej potrafimy, uwaga! Ej, nie, chwilę!
Ono nie jest szybkie, co ty robisz?
Oh my god, ej, nie!
Nie!
To nie byłem ja, czekaj, oła! Co się tu odwala? Te opony ratują te auto, uwaga, pu, pu, pu.
Zaraz wypadniesz z toru, jak ty jeszcze nie wypadłeś?
Ała, czekaj, widzowie, zobaczcie, jak to wygląda, co jest grane, te auto jednak nie jest jakieś dobre chyba. Uwaga, lecimy, dobra, dajemy radę, Pimpek, lecimy, lecimy. Ej, moje drzwi, jak one się tutaj trzymają, widzisz to?
Jest to rozwalone, jedyne co się trzyma w całości to te ogromne opony.
Uwaga, zlatujemy tutaj na dół, chwilę, nie, ej, uwaga i... Oh my god!
Co się stało?
O nie, widzowie, zobaczcie na te auto, dobra, ono nie było jakieś mega szybkie, ale mam nadzieję, że za chwilę będą szybkie.
Auto jest już szybkie, wchodzimy na wyższy próg i kosztuje 30 tysięcy.
Oh my god, widzowie, zobaczcie, D7, D Luczek, widzicie to, widzowie? Ale mega szybkie auto, ono wygląda dobrze, ale chyba są jeszcze lepsze ogólnie. Dobra, widzowie, zobaczmy, jak ono wygląda w środku, to jest jakieś sportowe auto. Zobaczmy, jaki ono ma dźwięk w ogóle. Oh my god, widzowie!
Słyszysz to? To jest pełen design, najlepsze auto. No może nie, ale bardzo mocne.
Ej, dobra, widzowie, w takim bądź razie rozpędźmy się nim, uwaga. I lecimy. Wow, ale ono szybko leci! Pum.
Ale żeś wyleciał, no i zniszczyłeś to na początku.
Dam radę, dam radę, dobra, bum, dobra, lecimy, Pimpek, ale czad to jest, ja nie wierzę, widzisz to?
No i o to chodzi, jedziesz i wow, lecimy!
Dobra, uwaga, widzowie, i pum, pum, ojo! Ej, ono jeździ dalej, co jest grane? Oh my god, ej, nie, nie, o!
Nie wiem jakim cudem i się rozwaliłeś.
Ej, opony moje, ej, dobra, nie, te auto chyba już naprawdę przeżyło za dużo. Zobacz, jak ono wygląda, nie ma nawet opon, widzisz to?
Nie, ono się już nie nadaje do poprawy, ono idzie na złom.
Bez kitu, oh my god.
Teraz masz jedno z szybszych aut i teraz będą same szybkie, serio. Zobacz zresztą sam.
O, yo, widzowie, zobaczcie, mamy tutaj takie auto sportowe, które na serio już wygląda dobrze, a będą... Nawet ma wydechy tutaj z boku, czy wy to widzicie? O, ja, Pimpek, dobra, zobaczmy, jak ono chodzi, uwaga. Dobrze, dobrze i uwaga.
Słyszysz to? To nie są przelewki, dajesz!
Dobra, uwaga, startujemy i... What? Ale jesteśmy w powietrzu, uwaga, spadniemy i pum. Dobra, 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 trzyma się, lecimy dalej.
Żeś wyleciał, dawaj, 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 200, będzie zaraz 300 może.
Dobra, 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 uwaga, staram się utrzymać równowagę, uwaga i pum, lecimy, o nie! Czekaj, o, zarąbało!
Ale walnąłeś w ten znak, jak to się kręci!
Oh my god, jak szybko, uwaga, nie, tylko nie w znak jest, to jest najgorsza rzecz. O, śmierć, widzowie, o jo, ale ono się dymi, widzisz to?
O nie, ono zaraz wybuchnie, tak się wykręciło.
Serio, dobra widzowie, te auto naprawdę ucierpiało, zobaczcie, jak ono wygląda, dobra, chcę lepsze auto. A teraz mamy chyba jakieś auto z wyższej półki, Pimpek, ile to kosztuje tysięcy?
No chyba z 80, widzisz, że jest naprawdę potężne.
Oh my god, widzowie, to co będzie przy milionie? Zobaczcie, jak te auto wygląda, nawet ma jakieś dwie butle takie tutaj i yo, to jest naprawdę jedno z super szybkich aut. Dobra, chcę zobaczyć, jak ono działa, uwaga, zobaczmy jak... Wow, oh my...
Słyszysz to? To nie są przelewki.
Zobacz, jak ono strzela z wydechu. Dobra, widzowie, wiecie, co ja zrobię? Ja w takim razie pójdę sobie tam na koniec i spróbuję się rozpędzić z całej siły. A będą jeszcze szybsze auta, co nie, Pimpek?
No oczywiście, że tak, jesteśmy w połowie, zobaczysz sobie.
Dobra, widzowie, w takim bądź razie obróćmy się teraz i rozpędzimy się tą wielką bestią. Jestem ciekawy, jak szybko ona leci. Dobra, uwaga, zobaczcie, jaką mamy tutaj przeszkodę do przejścia. Dobra, uwaga, lecimy, Pimpek, uwaga.
Dawaj, startuj!
Oh my god, lecimy 100 na godzinę, co jest, ale wylecieliśmy. <laughs> Patrzcie, jak tak to... Oh my god, wyleciało, dobra, lecimy dalej.
Żyję, żyję, dajesz, dajesz!
Dajesz, daję, daję, może mi się uda rozpędzić 300 na godzinę i tak jest, 300 na godzinę było. Dobra.
Mamy 3 stówki!
Oh my god, dobra, patrz, prawie już na koniec doleciałem. O, oh my god.
Ale zniszczyłeś to niesamowicie!
Ej, naprawdę te auta już zaczynają być. Ej, jeszcze opona mi wyleciała, mega szybkie. Dobra, Pimpek, chcę jeszcze kolejne.
To auto kosztuje już 300 tysięcy, to nie jest byle co, zresztą zobacz na te wydechy.
Oh my god, widzowie, dobra, te auto musi być mega szybkie. Nawet tutaj ma jakiś tutaj znaczek, dobra, nie. Ono jest naprawdę chyba, widzowie, sportowe. Zobaczmy, jak ono, widzowie, jeździ. Uwaga, rozpędźmy, zobaczmy, jak ono brzmi. Wow! Dobra, uwaga, startujemy.
To jest coś, dawaj, dawaj, nie zatrzymuj się!
Czekaj, spróbuję z tej górki się rozpędzić. Dobra, uwaga i teraz, teraz. Dobra, uwaga.
Dawaj, dawaj, rozpędzaj się, rozpędzaj, będą 300, jestem tego pewien.
Dobra, widzowie, uwaga, rozpędzamy się na maksa. Uwaga, 300 jest na godzinę, pękło.
Wow, ej, dobra, dobra, lecę, lecę.
Ole, lecimy!
Ej, prawie zrobiłem 360, o nie, oła, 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 oła. Ej, nie zrobiło się z nią w sumie tak bardzo źle, widzisz to? Ono...
No oprócz do tego, że wpadła do basenu, to prawie jak nowa.
Ej, serio, ej, myślałem, że wyjadę nią, ale nie. I zobacz, jak ono wygląda, troszkę poturbowane, ale przeżyło w miarę, co nie?
Ten tył! No na pewno lepiej niż poprzednie.
Serio, dobra, lecimy dalej.
Auto chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, kosztuje 900 tysięcy i jest jedno z szybszych.
Oh my god, widzowie, to jest Formuła 1, czy wy to widzicie? Czuję się jak kierowca rajdowy. Dobra, zobaczmy, jak te auto leci. Oh my god, jakie ono jest szybkie, chwilę. O, wow, dobra, uwaga, podlećmy sobie w tak...
Uważaj, uważaj, tak, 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 teraz!
Czekajcie, hamuję. Czekaj, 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 teraz muszę się rozpędzić. Dobra, widzowie, uwaga, podjeżdżamy i lecimy z całej siły, uwaga.
Jedziesz, jedziesz!
Oh my god, dobra, lecimy, widzowie, ale te auto jest szybkie, dobra. <gasps> 300 na godzinę ponad, 350, o, coś mi zleciało, uwaga. O nie, o! <laughs> Co się z nią stało, z tym autem? Oh my god, wszystkie kółka mi wyleciały. Ej, o nie, o, patrzcie, jak to wygląda. O nie, Pimpek, tutaj by nie przeżył na pewno żaden kierowca.
I co się stało z tym lusterkiem? Widzisz, jak je wystrzeliło? O co tu chodzi?
Dobra, zagowało się, ale to auto jest mega mocne.
I to jest najszybsze auto, kosztuje 9 milionów, a zresztą sam sprawdź.
O ja, widzowie, zobaczcie, to jest najszybsze auto, jakie istnieje. Podobno według Pimpka. Jestem ciekawy, jak ono się rozpędza. Dobra, widzowie, zobaczmy, jak ono brzmi, uwaga. Oh my god, jakie ono jest szybkie, stary!
Uważaj, uważaj, rozpędza się naprawdę szybko, musisz uważać.
Dobra, dobra, nawet tyłem mogę na luzie jechać tak szybko. Dobra, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Rozpędźmy się, widzowie, na tamtą rampę. Uwaga, jestem ciekawy, jaki zrobi tutaj, że tak powiem, jak to się mówi? No, Tak, tak, czekaj, czekaj, powoli, dobra.
Wybuch!
I teraz rozpędzamy się na maksa.
Na maksa!
200 km na godzinę już jest, 300, oh my god, 400.
Dawaj!
Co się dzieje? 500, widzowie, 50. <gasps> Ale ono leci.
Co się dzieje w locie 400? Wow!
Wow, dobra, widzowie, co to jest? Oh my god, to jest najszybsze auto na świecie. W takim razie tym autem spróbujmy, widzowie, przejechać się. Zobaczmy, czy faktycznie ono takie jest szybkie. Uwaga, tutaj mamy taką zjeżdżalnię, a potem trzeba się wybić, więc uwaga, zobaczmy, jaką maksymalną prędkość może osiągnąć. 400 na godzinę, uwaga, 600.
550!
Oh my god, patrzcie, widzowie, jak szybko, ej, co się odwala? Jak to szybko leci, ej, nie. <laughs>
To jest chyba za szybkie.
O, rozwaliłem się. A teraz, widzowie, mamy tutaj taką zjeżdżalnię, gdzie możemy sobie oczywiście odbić się, widzicie tutaj? Więc uwaga, lećmy sobie i zobaczymy, jak się odbijemy. Dobra, lecimy, Pimpek, na dół. Mam nadzieję, że te auto odda, ale faktycznie ono jest najszybsze, ma 500 km na godzinę, uwaga. I pum! Ale żeśmy
Wylecieli 100 metrów chyba. Ile to było?
1 kilometr, ale żeśmy polecieli najwyżej 100 metrów w sumie. Dobra, sorry, ale te auto zostało zgniecione doszczętnie, co się odwala.